Anna bo nie, kurwa.
Właśnie, i jak jest ten bug, że nie można zginąć, to właściwie grałem na tej mapie i możesz wyjść za mapę i cię nie zabija. Cały czas się pojawia takie czerwone, że giniesz, ale nie giniesz i możesz iść gdzie chcesz.
Ja pierdolę.
Zwiedziłem człowieku całą tą mapę. Jest tak w chuj wielka, tyle tam jest przestrzeni otwartej tam dalej, to tak było zajebiste, jakby to było.
Ja się domyślam, to jest jak w War Thunderze, wiesz, bo tam musi być przestrzeń do samolotów latania.
Ale chuj.
Niewiele mi to dało. No kurwa, Hanek. Deto! Kurwa. Ja pierdolę. Można Hanka iść ujebać, nie? Bo on chyba sam. Albo i nie sam. Noż kurwa! Daj mi! No ty chuj! No i w powietrzu mnie trafił, kurwa, nie? Wiadomo. Ja myślę, że szybciej Anakina zabiję, no nie, kurwa. Nagle promienki nic nie robią, kurwa. No bo nie wezmę tego raka. Tak jak ten zjeb chce być nieśmiertelny i wszystko zabijać, kurwa.
Ja wezmę jeszcze bardziej rakowa postać.
O kurwa, o kurwa. Baj, drugi level ma więcej tych chuj zasięgów.
To już jest chamskie To już jest chamskie połączenie, tak się nie robi.
A tam pierdolisz, kurwa. Tak jak ten zjeby pisał, dwa tanki, kurwa, ten Grievous i Vader. Huch. I tak pizdę dostali, hech. To co, idę się wyjebać, zdechnąć, a ty kieruj, nie? Nara. <laughs> W ogóle ta tekstura cały czas tu rozjebana, nie? Tylko z daleka to widać. No, kurwa. No nic nie działa. Ja Aha, aha. Czemu moje nie działa? Wyjaśnisz mi to kiedyś? Pa, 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 pa. O, nie żyje. Pa, praktycznie nie żyje. I lagi oczywiście do zestawu, nie?
Czekaj, ja jej pozabijam, to tam przyjdę chcę.
Laguje w chuj po prostu. No, żeby się nie zdziwił.
Gdzie on jest? Tep.
Czy ja mogę tak zrobić, jak oni mi robili? Nie! Nie! O kurwa, nie fajnie. No, kurwa! Gościu przez budynek mógł przelecieć i mi jebnąć. Ja nie mogę, kurwa. Ja pierdolę. Gówno gra, kurwa, zjebana, spierdolona, kurwa.
A? Dobra, to. O.
Ja pierdolę. Jak sądzisz, kto wygra? Wielki Lord Sithów czy kurwa jakaś pierdolona kulka? Oczywiście kulka bohatera, Soki nie było w kanonie, nie, nie.
Nie. To nie jest żaden ten Dark Lord Sithów, to jest chyba gość z Alfą, tak?
Mówiłem o tym, o Duku. Ale chuj.
Jest kula? No jest. To jest piłka nożna, a ten gość jest Messi.
No jest.
Ale mnie zabiją.
Ale on napierdala? Ej, czemu ja mam 100 HP? O. <laughs>
<laughs>
Nie szczaiłem, kiedy mi całe HP kurwa zeszło. Nie, ja pierdolę.
Kula cię dojebała.
Ta dwójka odpalona, kurwa, 1000 obrażeń strzała, ej chuj.
Kulka mocniejsza.
<laughs> No kurwa, mówiłem.
Mm.